Sporo karpiarzy w dalszym ciągu szuka idealnego organizera na akcesoria, w którym mógłby pomieścić wszystko, co jest mu niezbędne do wykonania zestawów końcowych. Ja taki organizer znalazłem już kilka lat temu, kiedy Nash wypuścił do oferty pierwszego workboxa. Jest on już wycofany z oferty, natomiast tutaj mamy jego kontynuację z serii Subterfuge, która nawiązuje wykonaniem do serii Scope. Taki organizer jest bardzo funkcjonalny, ponieważ mamy tutaj na samej górze dużą kieszonkę, która jest zapinana na zamek. Ja akurat przechowuję tutaj ostrzałkę do haczyków, materiały PVA, takie większe rzeczy, które nie mieszczą się w plastikowym boksie. Ty możesz oczywiście wykorzystać to miejsce w sposób taki, jaki będziesz chciał. Mamy tutaj kolejną kieszonkę, która jest dużo węższa. Tutaj także można wrzucić drobne, troszeczkę większe akcesoria, które także nie mieszczą się w plastikowych boksach. Bardzo fajnym udogodnieniem, które zostało tutaj wprowadzone, jest 15 takich drobnych sakiewek. Jak widać po rozmiarze, można tutaj wrzucić sobie pełne paczki z zapasowymi krętlikami, haczykami, bezpiecznymi klipsami i całą resztą niezbędnych akcesorii, które wykorzystujesz do wykonania Twoich ulubionych zestawów końcowych. Przechodząc do samego dołu, czyli jak dla mnie akurat najważniejszą część tego organizera, został on zaprojektowany w ten sposób, żeby pomieścić pudełko w rozmiarze medium Nasha, które idealnie tutaj wchodzi i w nim możesz przechowywać wszystkie większe rzeczy, na przykład igły, nożyczki. Tutaj możesz poukładać sobie wszystkie plecionki, bite flossy, markery elastyczne i resztę niezbędnych elementów. Ja natomiast osobiście używam workboxa bezpośrednio z tackleboxem Kordy, który według mnie na obecną chwilę jest najlepszym organizerem, który jest dostępny na rynku karpiowym, z uwagi na to, iż posiada bardzo fajną pokrywę, pod którą można powrzucać wszystkie elementy do budowy zestawów końcowych bez opakowań. Ringi, zatyczki do kulek i cała reszta, co przyspiesza przede wszystkim montaż przyponów i nie trzeba ich wyciągać z gotowych opakowań. Całość wykończona jest z wodoodpornego i solidnego, grubego materiału EVA, który pozwala na wieloletnie użytkowanie. Cały ten organizer zapinany jest mega solidnym zamkiem, a na górze jest także bardzo fajny bajer. Mamy tutaj taką tackę, na którą możemy wyrzucić sobie wszystkie niezbędne elementy, które potrzebujemy do zbudowania danego zestawu i zawiązać tutaj przypony.
Myślę, że jeżeli jeszcze nie wiesz, jaki organizer wybrać na lata, to myślę, że w tym filmiku krótkim podpowiedziałem Ci, jaki wybrać.